Życie toczy się utartymi ścieżkami. Budzimy się, idziemy do pracy, wracamy do domu. To wygodne, znajome, bezpieczne. Codzienna rutyna daje nam poczucie stabilności i kontroli nad naszym życiem. Ale czy to jest prawdziwe życie? Czy to wszystko, co mamy do zaoferowania? Nasze strefy komfortu, choć przytulne, mogą stać się klatkami. Mogą nas ograniczać, nie pozwalając na rozwój. Mogą powstrzymywać nas przed doświadczaniem pełni życia, przed odkrywaniem nowych możliwości i przeżywaniem przygód. Pomyśl o swojej strefie komfortu, jak o ciepłym kocu w zimną noc. Miło, prawda? Ale czy to wystarczy na dłuższą metę? Ale co, jeśli schowalibyśmy się pod tym kocem na zawsze? Czy nie przegapilibyśmy czegoś ważnego? Przegapiłbyś słońce, świeże powietrze, przygody czekające na zewnątrz. Przegapiłbyś życie, które toczy się poza twoją strefą komfortu. Pozostawanie w naszych strefach komfortu może wydawać się bezpieczne, ale oznacza również stanie w miejscu. Brak postępu. Unikamy ryzyka, unikamy wyzwań i tracimy możliwości rozwoju. Tracimy szansę na stawanie się lepszymi wersjami siebie. Prawdziwe spełnienie leży jednak tuż za granicą tego, co znane. Tam, gdzie odważamy się marzyć i działać. Czeka na nas w przestrzeni, w której się rozwijamy, uczymy i ewoluujemy. W miejscu, gdzie odkrywamy nasze prawdziwe możliwości i potencjał. Pomyśl o czasach, kiedy uczyłeś się czegoś nowego. Może to było coś, co wydawało się trudne na początku, ale z czasem stało się łatwiejsze. Może po raz pierwszy jechałeś rowerem, czując ekscytację i jednocześnie strach przed upadkiem. Lub podjąłeś się trudnego projektu w pracy. Pamiętasz strach? Niepewność? Te chwile, kiedy wydawało się, że nie ma wyjścia? Ale potem pamiętaj o niesamowitym uczuciu spełnienia, kiedy ci się udało. To uczucie triumfu, które sprawia, że wszystkie trudności są tego warte. Rozwój rzadko kiedy następuje w komforcie. To właśnie wyzwania kształtują nas najbardziej. Te momenty, które stawiają nam wyzwania, które popychają nas poza nasze postrzegane granice, są kamieniami milowymi do naszej lepszej wersji. Każdy krok naprzód to krok ku lepszemu sobie. Za każdym razem, gdy stawiamy czoła strachowi i mimo to działamy, odłamujemy fragment muru naszej strefy komfortu. To właśnie wtedy rośniemy. Odkrywamy w sobie siłę, o której istnieniu nie mieliśmy pojęcia.
Budujemy odporność, która pomaga nam w przyszłych wyzwaniach. Uczymy się ufać samym sobie. Z każdym wyzwaniem stajemy się bardziej pewni siebie. To nie są tylko przyjemne skutki uboczne, to fundamenty naszego rozwoju. To elementy składowe pewności siebie, samoświadomości i życia na własnych zasadach. Każde wyzwanie to krok ku pełniejszemu życiu. Wyjście poza strefę komfortu nie oznacza brawury. Chodzi o przemyślane ryzyko, o akceptację nieznanego z ciekawością i odwagą. Pomyśl o odkrywcy zapuszczającym się na niezbadane terytorium, przedsiębiorcy rozpoczynającym nowy biznes, artyście eksperymentującym z nową techniką. Nieznane nie jest czymś, czego należy się bać, ale raczej krajobrazem pełnym możliwości. To na tych niezbadanych terytoriach odkrywamy ukryte talenty, nieoczekiwane pasje i ekscytującą prawdę o tym, do czego naprawdę jesteśmy zdolni. Wyobraź sobie maleńkie nasionko zakopane pod ziemią. Jest bezpieczne, wygodne, otoczone ciemnością. Ale aby rosnąć, rozkwitać, musi przebić się przez opór ziemi. Potrzebuje presji, dyskomfortu, aby dotrzeć do światła słonecznego i wykorzystać swój potencjał. Jesteśmy jak to ziarno. Nasze strefy komfortu mogą wydawać się bezpieczne, ale mogą być również ograniczające. Potrzebujemy presji wyzwań, aby zmusić się do rozwoju, do adaptacji, do ewolucji w naszą najsilniejszą wersję. Pomyśl o swojej strefie komfortu jak o kokonie. Spełnia ona swój cel, ale nie jest przeznaczona do tego, aby trwać wiecznie. Aby naprawdę latać, aby doświadczać świata w całej jego pełni, musimy być gotowi porzucić komfort tego, co znamy i przyjąć transformującą moc dyskomfortu.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
Sekcja piąta. Mięśnie.
Had to work hard, struggle just to be me.
Rosną, kiedy się rozrywają i regenerują.
Had to rise up just so they could see me.
Wszyscy wiemy, że aby zbudować siłę fizyczną, musimy rzucać wyzwanie naszym mięśniom.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
To wymaga regularnych ćwiczeń, które zmuszają nasze ciało do pracy ponad jego normalne możliwości.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Podnosimy ciężary, przekraczamy swoje granice, a tym samym tworzymy mikroskopijne naderwania włókien mięśniowych.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
Te małe uszkodzenia są kluczowe dla procesu wzrostu. To dzięki naprawie tych naderwań nasze mięśnie stają się silniejsze.
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
Proces regeneracji jest tym, co buduje naszą wytrzymałość i siłę. Ta sama zasada dotyczy rozwoju osobistego. Musimy stawiać czoła wyzwaniom, aby się rozwijać.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Wyjście poza strefę komfortu jest jak podnoszenie ciężarów naszym umysłem i duchem.
I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Każde nowe doświadczenie, każda nowa umiejętność, którą zdobywamy, wzmacnia nas.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Tworzy to zdrowy dyskomfort, rozciąganie naszych granic, co ostatecznie czyni nas bardziej odpornymi, bardziej elastycznymi, bardziej zdolnymi do radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
To jest klucz do prawdziwego rozwoju. Tak jak mięsień, któremu nigdy nie rzuca się wyzwania, ulegnie atrofii, tak samo stanie się z naszym duchem, jeśli pozostaniemy zamknięci w tym, co znane. Stagnacja jest wrogiem postępu. Rozwój wynika z akceptacji dyskomfortu, z przekraczania początkowego oporu i odkrywania niesamowitej siły, która w nas drzemie. To właśnie w tych momentach odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy. Sekcja szósta. Odkrywanie ukrytego potencjału. Każdy z nas posiada unikalny zestaw talentów, pasji i umiejętności. Jednak wielu z nas żyje, nie zdając sobie sprawy ze swojego pełnego potencjału. Dlaczego? Ponieważ nie odważyliśmy się wyjść poza to, co znane. Nie daliśmy sobie pozwolenia na odkrywanie, eksperymentowanie, odkrywanie tego, co leży poza murami, które wokół siebie zbudowaliśmy. To w chwilach dyskomfortu, przekraczania naszych postrzeganych ograniczeń, często natykamy się na nasze ukryte atuty. Zamykamy się w sobie ze zdziwienia, widząc naszą odporność, kreatywność, zdolność do odważnego stawiania czoła przeciwnościom losu. To jak odkopanie skrzyni ze skarbami, o której istnieniu nie mieliśmy pojęcia. Sekcja siódma. Praktyczne kroki. W kierunku oswojenia dyskomfortu. Oswojenie dyskomfortu nie oznacza rzucania się na głęboką wodę bez koła ratunkowego. Chodzi o stawianie małych, łatwych do zarządzania kroków poza nasze strefy komfortu, stopniowe poszerzanie naszych granic w miarę budowania pewności siebie i odporności. Zacznij od zidentyfikowania czegoś, czego zawsze chciałeś spróbować, ale czułeś się zbyt onieśmielony, aby to zrobić. Może to nauka nowego języka, udział w kursie tańca lub częstsze zabieranie głosu w pracy. Po zidentyfikowaniu celu podziel go na mniejsze, mniej zniechęcające kroki. Jeśli na przykład boisz się przemawiać publicznie, zacznij od ćwiczenia przed lustrem, potem z zaufanym przyjacielem i stopniowo przechodź do większych grup. Sekcja ósma. Transformująca moc wrażliwości. Wyjście poza strefę komfortu często wymaga od nas bycia wrażliwym. Oznacza to wystawienie się na widok publiczny, ryzyko porażki i otwarcie się na możliwość oceny. Ale jest jedna rzecz dotycząca wrażliwości. Jest to również miejsce narodzin więzi, kreatywności i odwagi. Kiedy pozwalamy się widzieć, naprawdę widzieć, ze wszystkimi naszymi niedoskonałościami i niepewnością, tworzymy przestrzeń do autentycznego połączenia. Dajemy innym pozwolenie, aby robili to samo. Ta wrażliwość, ta gotowość do wyjścia poza bezpieczeństwo naszych stref komfortu jest miejscem, w którym następuje prawdziwy rozwój. To tutaj nawiązujemy głębsze relacje, odkrywamy nasze autentyczne ja i doświadczamy świata w całej jego złożoności, pięknie i chaosie.
Sekcja dziewiąta. Świat otwiera się. Poza Twoją strefą komfortu. Wyobraź sobie swoją strefę komfortu jako mały pokój. Jest znajomy, jest bezpieczny, ale jest również ograniczający. Wyjście z tego pokoju jest jak wejście do rozległego, ekspansywnego świata pełnego nieskończonych możliwości. Nagle masz dostęp do nowych doświadczeń, nowych perspektyw, nowych relacji. Świat się rozszerza, podobnie jak ty. Rozwijasz większą zdolność empatii, zrozumienia, doceniania różnorodności ludzkiego doświadczenia. Sekcja dziesiąta. Ciesz się podróżą, jaką jest rozwój. Wyjście poza strefę komfortu to ciągła podróż, a nie cel. Będą niepowodzenia, chwile zwątpienia i chwile, kiedy będziesz chciał wrócić do tego, co znane. Ale to w chwilach dyskomfortu, wybierania odwagi zamiast wygody, naprawdę ożywasz. Pamiętaj, że wzrost nie zawsze jest liniowy. Jest chaotyczny, nieprzewidywalny i często towarzyszy mu zdrowa dawka dyskomfortu, ale jest też niesamowicie satysfakcjonujący. Więc ciesz się podróżą, ciesz się dyskomfortem, ciesz się nieznanym, ponieważ po drugiej stronie strachu, po drugiej stronie twojej strefy komfortu leży świat nieskończonych możliwości, czekający na odkrycie.